Witamy panowie. Jest godzina, która godzina? 12 była z groszami, zaraz dokładnie powiemy.
12:07.
12:07. Panowie, mamy jasnych 21 sztuk, czyli liczba szczęśliwa. Robimy dzisiaj specjalny lot dla Ukrainy. Razem jesteśmy z Ukrainą, żeby zwyciężyli albo żeby to wszystko się zakończyło. Są dwa moje gołąbki, a reszta leci świeżych gołąbków, ale leci dwa gołąbki lecą na flagach ukraińskich, panowie. Jest lot z 5 km. Miałem lotów nie robić, ale to jest specjalny lot dla Ukrainy, żeby po prostu wiedzieli, że Elbląg i nasza cała Polska jest z nimi. Panowie, specjalny lot jasnym, nie wiem czy wrócą, lecą pierwszy raz, panowie. Jasne z Radomia. Jazda, pokażcie co potraficie. Razem z Ukrainą cała Polska, panowie. Wszystkie, wszystkie, 21 sztuk, panowie. Gołębie poszły pierwszy raz. Wszystkie białe jaśniaki, czyli kolor pokoju. Gołąb. Żeby pokój był 21 sztuk, panowie. Godzina 12:07. Nie wiem, czy przyjdą. Niektóre poszły od jajek. Nie świrujemy lotów, miałem nie robić, ale to jest specjalny lot dedykowany dla Ukrainy, panowie. Gołębie poszły, lot pokojowy. Są tylko dwa moje gołębie, panowie. Zobaczymy, jak one sobie poradzą. Gołębie idą od kolegi. Pierwszy raz gołąbki idą. Liczę się z tym, że nie mogą nie wrócić, ale dla mnie ważniejszy jest spokój, żeby w Ukrainie było spokój i porządek i ład wrócił, panowie. To jest specjalny lot dzisiaj dedykowany dla Ukrainy, że jesteśmy z nimi z całą siłą. Tak jak powiedziałem ostatnio na którymś filmie, że wspieramy ich. Specjalny lot dla Ukrainy, panowie. Dobra, spadamy. Wrócą to wrócą, ale muszą wrócić, panowie. Tak jak oni wygrają i zwyciężą, ale tu nie chodzi o wojnę, kto wygra, tylko żeby ten pan z naszej zamiedzy, czyli pan Putin, wyluzował trochę i poszedł do psychiatry, dostał tabletki i trochę uspokoił się. Dobra, panowie, pozdrawiamy z całą siłą, lecimy pod gołębnik. Tak Ukraina będzie się cieszyła, jak nasze gołębie wrócą. Pozdrawiamy. Pauzujemy. Panowie, jesteśmy pod gołębnikiem, gołębniki są pozamykane. Jest godzina, kolega mówi 16 po. A patrz, jest jeden. Jest jeden jasny. Jest jeden jasny, zobaczymy jaki to jest, czy to, bo dwa moje dałem. Jest jeden. Nawet nie spojrzałem. Ale gołębie mówił, że poszły bardzo wysoko. Chodź, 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 chodź. Jeszcze 20 sztuk.
Nie ma znaków, świeży. Nie ma znaki, trzyma.
Jest z Ukrainy, panowie. Na znakach przyszły. Najlepszy mój samiec. Jest na znakach, panowie, ukraińskich w koronie. Zaraz pokażemy. Dawaj tą drabinę. Proszę zobaczyć. Jest.
Mały, daj mi tą drabinę, bo... Jest pierwszy gołąbek. Na znakach ukraińskich jeszcze jest groszka moja. Dwa moje były gołębie, panowie. Tak jak widzieliście, gołębi nie widać. Pogoda nie rozpieszcza. Jest kiepska. Odchyl jeszcze. Dobrze, dobrze było. Tylko odsuń troszkę. Pogoda nie rozpieszcza. Rano było bardzo fajnie. Można zobaczyć film u nas na rynku, jak jest. Ola była, kaczki szukała, ale stwierdziła, że chyba króliki kupi. Jest na flagach. Proszę zobaczyć. Kolega mówi, że schodzi następny z góry. Chodź, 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 chodź. Jest następny, panowie. Jest następny. Już Radom leci. Jest następny. Nie, groszka, panowie. Jest groszka następna. Jednak mocne moje gołębie. Dwa moje gołębie. Zobaczcie, na dwóch flagach. To są asy. Jednak to są asy, panowie. Nie ma, Radomia nie ma, panowie. Pokonały. Co ma być, to będzie. Nie rozpieszczamy. Zobaczcie, na takich flagach przyleciały gołębie ukraińskich, czyli pokojowych. Są dwa gołębie moje. Dobra, panowie. Ona chyba jest z jajkiem albo na jajka. Brakuje 19 sztuk gołąbków. Gołębie muszą walczyć. Chodź, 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 chodź. Boją się jastrzębie. Dobra, panowie. A ty, cwaniaku, tu chcesz, co? Dobra, pauzujemy. Otworzę tutaj go. Ona już skoczyła. A on też zaraz skoczy. Buda. Buda. Do siebie. Zjeżdżaj. Zjeżdżaj do siebie. Hop. No i do siebie. Buda. Szybko. Hop, hop. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Skoczył. Która godzina? 19 po, gołębie są w powietrzu 11 minut, albo 12. Jest cisza. Nie wiadomo, czy wszystkie przyjdą, brakuje 19. Dwa przyszły, te co zaznaczyłem, to były moje gołębie. Gołębie są u góry, bo poszły w górę. Dobra, pauzujemy. Ujrzałem, panowie, 10 sztuk, kolega mówi. Schodzą. Która godzina? Trochę walczyły.
27 po.
Radom teraz, 27 po, Radom teraz jeżdża, ale nie wszystkie. Jastrząbek przyleciał, 10 sztuk, jeszcze 9 brakuje.
10.
Jadą, jadą, panowie, jadą.
Tak jakby przestrzeliły, nie?
Musiały teren oznaczyć, kolego, bo to jest lot pokojowy. Powiadomić wszystkich, że już jest spokój, że trzymamy kciuki, walczymy.
Też tutaj gołąbkami. Liczyłem się z tym, że nie wrócą. Gołębie pierwszy raz poszły. Kolega, właściciel powiedział, żebym lepiej ich nie dawał, bo jeszcze nie są przygotowane. Ale Andrzej decyduje. Dla mnie ważniejszy spokój niż jakiś tam, a nie wróci gołąb, panowie. Dlatego wszystko poszło na zielonych znakach. Jeden poszedł od kolegi tego na drugim tym, na czerwonym znaku. Gołębie były bardzo wysoko. Dojrzałem je. Zjeżdżają. Nie wiem, czy je widać, czy nie widać. Ale zjeżdżają. Pogoda jest mleko u góry. Chodź, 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 chodź. Gołębie poszły może i z jajek, i z młodych. Nie interesowało mnie to. Wszystko z Radomia. Zielone znaki muszą być. Panie Łukaszu, tak twoje lecą. To był dzisiaj lot specjalny, dedykowany dla Ukrainy. Jeszcze 9 sztuk. Tak ile ich jest? Zaraz policzymy, co?
10, 10, 10.
No bo dwa są, to jest ile? 11. Nie, to jest 12.
Nie, 12 jest.
No, bo dwa są.
2,
Ale dwa są moje weterany.
2, 4, 6, 8, 10.
Gołąbki co na flagach ukraińskich. 10 sztuk, panowie. Kolega tu mi mówi, jak mieliśmy na pauzie, że on by nie dał, bo trochę ryzyko. Ryzyko, jak się wpadnie do stawu, panowie, to się umarzy w błocie albo wiecie w czym, w mule. Jest ten od kolegi, koleżko od ciebie jest, co na drugim wysyłce były, ten ze znakiem czerwonym, a reszta jest z Radomia. Pokażemy, co za gołąbki przyszły na znakach zielonych. Czekamy jeszcze na 9 sztuk, panowie. Pomalutku. Sam Radom, panowie. Chodź, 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 chodź. Sam Radom. Takie gołąbki. Takie gołąbki, zielone znaczki. Zobaczcie. 10 sztuk. No wejdziecie już, maluchy, pomału, pomału. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10 sztuk. Chodzić, hop. Chodzić. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Szybko. Chodź, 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 chodź. Jeszcze troszkę. Pokażecie, co potraficie. 9 nie ma, panowie. A, będę miał zaraz, pokażemy na końcu filmu, panowie. Fajne gołąbki do sprzedania. Pan zlikwidował. Dał mi do sprzedania te gołąbki. Zaraz nagramy. Niech włażą. Jeden młody mi dzisiaj zmarzł. Mróz był bardzo mocny, 7 na minucie. Murzynek bardzo fajny, czyściutki. Chodź, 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 chodź. 9 murzynów jasnych nie ma, panowie, jeszcze. Ale my nie przejmujemy się. Oczywiście nie jesteśmy mistrzami i zawodowcami. Liczymy się, że coś nie przyjdzie, ale trzeba tak trenować gołębie, panowie. Nie obchodzi nas cena, czy on kosztuje 5, czy 10, czy 50, czy 100 zł. Później ten gołąb z takiego lotu, jak te dwa przyszły, nie są do sprzedania. Albo ginie na trasie, albo go jastrząb je. I to musi u nas, nie będę przeklinał, bo dzisiaj lot pokojowy, wiecie co, bardzo mocno, szybko latać.
No bo dzisiaj nie przeklinam, dzisiaj jestem grzeczny, niedziela, żona była w kościele. Też tam trochę się pomodlić za wszystkich. Co tu mi mrygasz okiem i się uśmiechasz, język pokazujesz. Cię zaraz nagram. <laughs> Świruję, panowie, świruję. Lepiej się śmiać, ale tu nie ma co do śmiechu, bo tu dzisiaj specjalny lot jest pokojowy. Buda! Coś dwa nie chcą wchodzić. Chyba się nie zmęczyły. Dobra, panowie, pauzujemy. My idziemy po te klatki. Albo wiesz co, ja tu będę czekał. Weź te klatki, weźmiemy, pokażemy, jakie gołąbki mamy do sprzedania, jak wyglądają, nie? Dzwonić, pisać, lajkować. Panowie, będzie fajny film. Duży dzisiaj był rynek w Elblągu. Wpisać gołębie kaczki Oli Elbląg. Tam jak jest do 1000 subskrypcji dojdzie, to jest następny, nie. To ta osoba, co będzie tysiączną, dostanie młodą kaczkę od Oli, na jej nazwisku. Tak wymyśliłem. I tak to właśnie wygląda, panowie. I Ola osobiście zawiezie tą kaczkę. Bo ja się nastawiam trochę kaczek, chcę uchować w tym roku, bo mam ich 33 sztuki. Króliki dzisiaj mam obejrzeć, bo Ola będzie jeszcze trzymała króliki. Będzie kanał królikowy. Ona sama jak królik. Dobra, panowie, pauza. Panowie, nic się nie pokazało. Brakuje 9 sztuk. Gołębie jeszcze walczą. Która godzina? Ale mamy dla Was jeszcze coś innego pokazać.
49.
49 po. 40 minut gołębie są w powietrzu, ale się rozpogadza, zobaczcie. Pogoda się robi. Brakuje 9 jasnych. Panowie, mamy gołąbki do sprzedania, coś takiego. Gdzie się wali? Przybliżam, bo robię zdjęcia, panowie. Jest ich trochę, będą dwie tury. Patrz na niebo, czy nic nie spada.
Patrzę, patrzę.
W ogóle nie mają dzióbków. Jeszcze raz pokazujemy. Tutaj są dwa samczyki. I tu mamy coś jeszcze takiego. Parka i samczyk.
I tu parka. Robimy zdjęcia, dlatego panowie się nie odzywam. Mają portki leciutkie. Ale coś za coś. Jest coś na niebie? Jeszcze raz nagramy. Weź może klatkę i te, co już są zrobione, to ten. Do klatki je dasz. Tam pod spodem tych klatek mamy dużo. Jeszcze raz pokażemy. Gołębie wszystkie są do sprzedania, panowie. Podam numer telefonu pod filmem. Dzwonić i ceny będą na OLX-ie wystawione, chyba że nie zdążymy. I zaraz podam cenę, które będą takie tańsze gołąbki. Też nagram, po 15 zł będą. Dryery chyba. Dryery, krymek, takie duperelki. Jaśniak jakiś. Dobra, pauzujemy. Panowie, lecimy. Kolejne gołąbki. 9 jasnych jeszcze nie ma. Walczą. Trochę się rozjaśnia. Może coś za chwilę spadnie. Ale pokazujemy wam, żeby nie zanudzać. Są moje deresze. Tak wyglądają. Też do sprzedania. Wszystkie gołębie są. Co pokazujemy dzisiaj gołębie, wszystkie są do sprzedania. Samczyk jest oryginalny Węgier, ciemniejszy. Na fajnej głowie. Tu są coś takiego. Kaczuszki takie. Chwilkę trzymam, bo zdjęcia robię od razu. To jest parka winerków. Jeden lepszy, drugi gorszy. Ale jak to wszędzie, z wszystkim jest. I z ludźmi, i z wszystkimi, panowie. Coś siadło? Tu są trzy gdańskie. Nie wiem, para na bank, bo jajka miały. Tu kolejne deresze. Samczyk też lepszy. Na samczyka mam kartę, proszę państwa. I tutaj mam coś takiego. Samczyk siwy i samiczka jest płowa. Czyściutkie. Co? Masłowa. Pokaż się, pokaż brzuszek. Para na 100%. Niesparzona. Hop.
I tak to jeszcze raz wygląda. Dobra. Pauzujemy. Nic nie widać. Brakuje 9. Panowie, jest kolejny jasny. Jest kolejny jasny. 13. To jeszcze brakuje 8. 8 jasnych brakuje. Dobrą godzinę. Nie było go. Gołębie walczą godzinę już. Pokażemy. Radą, zielone znaki. Otworzymy. Chodź, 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 ale zajechany. 13 gołąb. Brakuje 8 jeszcze. Brakowało 9. Przemek poszedł. Wrzucić tamte. Zaraz pokażemy. Tu jeszcze mamy. Te wszystkie są, panowie, po 15 zł. Oprócz transui. Tam gdzieś poleciał. Jest ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15 sztuk. Ten jest bardzo ładny. Żeby mi uciekł. Jeden jest jasny na razie. Jeden przyleciał przed chwilą. Co? Wskoczył?
Nie wiem, chyba nie. O, coś siadło.
Jest drugi?
Czekaj, zaraz.
Coś siadło drugiego?
Powiem ci. Jasny jakiś.
Nie.
To on czy nie?
Albo jest drugi, bo nie wiem, czy wskoczył, ale nie wskoczył chyba.
Nie wskoczył raczej.
Może bał się i siadł na kurniku był, wiesz? Zajechany. Już dzioba miał otwartego. Zaraz skoczy. Panowie, po 15 zł. Możemy to wysłać. Krymek, dryjerów jest raz, 2, 3, 4, 5, 6 fajnych. Jeden taki brzydki. Widynka taka. Dwa żałobniki. Dwa cepele. Bolek dzwoni. I tu coś takiego. Nie wiem, czy to pary, czy samce, czy samice. Te troszkę droższe. Ale te są bardzo mocno gonione. Robię zdjęcie.
Bialutkie, czyściutkie. 8 brakuje w takim razie. Skoczył?
Siedzi na dachu.
Tu takiego dzisiaj kupiłem na rynku sobie, już nic nie przynoszę z rynku. Kolega go złapał w Gdańsku. Zobaczcie, coś takiego. Bialutki. Dałem mu skoczyć. Wrzuć tego do jasnych. Jutro z nim ogień. Albo później. Jeszcze raz. 15 zł, tak jak leci. 15 sztuk. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 15 sztuk. Po 15 zł. Mogę to wysłać. Ten jest samiczek, to jest parka chyba. Dryje tych. Bardzo ładna. No, albo dwa samczyki, albo dwie samiczki. To nie mojego. Dobra. Panowie, nie ma nic. Brakuje 8 sztuk. Jastrząb wali. Pauzujemy. Panowie, brakuje, nic jeszcze nie doszło. Ten ostatni, co doleciał. Która godzina jest? Przemcio? My musimy swoje robić.
13:35.
13:35. Ponad godzinę gołąbki walczą. Brakuje 8 sztuk. My kończymy, wgrywamy to. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Piszcie komentarze. Pozdrawiamy Ukrainę. Jesteśmy z nią całą siłą, całym sercem, tak jak wy wszyscy. I 8 gołębi jeszcze walczy. Dopiszę, bo nie będziemy czekać. Ja muszę coś zdziałać. Przemek też musi jechać do siebie na obrządki. Nie, Przemo?
Jest.
Gołąbki wróciło część. Tam będą gołębie do sprzedania. W komentarzach postaram się niektóre powystawiać. Jeszcze cen nie znam. Tamte ostatnie były wszystkie po drejery i te inne po 15 zł. Kto będzie zainteresowany, zapraszam. Mogę wysłać. Obserwujemy. Bolek dzwonił, że jakiś lot chodzi. Murzynów, u nas nic nie chodzi. Cisza, brakuje 8 sztuk. Później dogram. Klapy pozamykane. Jeszcze raz pozdrawiamy i czekamy na gołębie. Ale już nie pod gołębnikiem, tylko później zobaczymy, czy coś doszło. Do zobaczenia. A i bardzo Was proszę, wejdźcie na kanał Kaczki Oli Elbląg. Tam jest fajny film. Ona szuka królików. Będę miała na kanale króliki też. Fajne. Subskrypcję dajcie. Kaczkę dostaniecie w prezencie młodą, tak jak powiedziałem. Do 1000 subskrypcji. Do zobaczenia w niedzielę. Rozpogadać. Ptaków nie widać. Albo siedzą gdzieś, albo walczą jeszcze. Z radomskich ptaszków od kolegi Łukasza. Pozdrawiam go serdecznie z Dżerdzi. Jestem zadowolony. Zawsze jest tak, że nie 100% jest i w pocztowych. Coś musiało zginąć. Lotu bym nie robił, bo loty miałem odwołane dopiero po lęgach. Ale specjalny lot zrobiłem pokojowy ze względu dla Ukrainy, że jesteśmy całym sercem z nimi. Tu nie chodziło, czy jakby nawet nic nie wróciło, to chodziło o To, że gołębie pokojowo mają zwyciężyć, tak jak i my zwyciężymy z wszystkim, panowie, tylko czym? Siłą, miłością. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, do zobaczenia.